Burza po zachowaniu Moniki Olejnik. Tak się teraz tłumaczy. Monika Olejnik została przyłapana przez paparazzich na łamaniu przepisów drogowych. Dziennikarka bardzo spieszyła się do siedziby TVN-u i przejechała na czerwonym świetle. W rozmowie z jednym z tabloidów tłumaczy się pracą i intensywnym życiem. Za błędy przeprasza. Monika Olejnik to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i doświadczonych dziennikarek w naszym kraju. Od wielu lat zawodowo związana jest ze stacją TVN24, gdzie prowadzi program publicystyczny Kropka nad i. Przez wiele lat pisywała także felietony dla Gazety Wyborczej, ale jakiś czas temu pożegnała się z dziennikiem. W swoim programie Olejnik nie boi się wytykać błędów ludziom władzy, ale jak się okazuje, jej także przytrafiają się wpadki. Olejnik przyłapana na łamaniu przepisów. Tłumaczy się intensywnym życiem. Paparazzi właśnie przyłapali Monikę Olejnik na łamaniu przepisów. Gwiazda TVN-u tak spieszyła się do siedziby stacji przy ulicy Wiertniczej w Warszawie, że aż przejechała na czerwonym świetle. Za taki wybryk grozi mandat w wysokości 500 zł oraz 15 punktów. Jednak najpoważniejsze jest niebezpieczeństwo, jakie dziennikarka mogła sprowadzić na siebie i innych. Całą sytuację opisał tabloid Super Express, który także skontaktował się z Olejnik. Celebrytka tłumaczy się ze swojego wybryku i przeprasza. Żyję i pracuję bardzo intensywnie, dlatego samochód prowadzę ponad 300 dni w roku. Czasami zdarzają mi się błędy, za które zawsze przepraszam. Sytuacja, o której pani opowiadała, rozpoczęła się od żółtego światła. Jestem pod wrażeniem czujności życzliwych ludzi, którzy mnie śledzą, powiedziała nieco złośliwie Monika Olejnik. Jak opisuje tabloid, gwiazda TVN poruszała się po mieście swoim ulubionym BMW wartym około 350 tysięcy złotych. Tego feralnego dnia miała na sobie płaszcz od Magdy Butrym wart prawie 8 tysięcy i pasującą torebkę Balenciagi, ten model kosztuje około 15 tysięcy złotych. Mandat przy tym to drobniaki.